Witam Państwa bardzo serdecznie w nowym filmie SUMO na wsi. Wiecie, jeszcze nigdy nie byłem na wsi, także nie wiem, co mnie tu czeka, ani czy mnie ktoś nie dorwie, jakiś cieć, nie? No to co, zaczynamy, nie? Let's go! Pyk, co my tu mamy? Na początek łożesz w mordę, patrzcie ile siana. Mają tego chyba na całą zimę, nie? Uuu, nieźle. Kto to zeżre? W trzy dupy tego? Uwaga, ło, ale kupa. Ja pinkole. Niezłe, niezłe. Prawie wdepłem w swoich nowych adidaskach marki Puma. Więc idziemy. O, drabinka, można wejść. Szczelić z góry. Trochę zakampować. Ale idziemy tutaj. Tak. Teraz pusto. Pusto. To wchodzimy. Akcja la Splinter Cell. Jakaś sznurek. Ciągniemy. O, jest. Otwarło się. Dobra, działa. Działa, działa. O. Zamkniemy drzwi. Niepostrzeżenie, żeby nas nikt nie dorwał. Tu jakiś mechanizm, kurna, co za sprzęt. Ja pinkole. Jakaś magia, jak to działa. To się nazywa Zamki Gerda na wsi. Idziemy. O, idzie jakiś kucyk. Mały, biały. Nie ma tak książę na białym koniu. Można by przyjechać. Piękny konik, piękny. Piękny. Może jakieś ihaha? Ihaha do buzi, nie? Do kamery znaczy, co ja gadam. Serce mi trochę drży, bo się boję tych zwierząt. Nie wiadomo, czy to gryzie, czy nie. To się okaże w praniu. Cześć, mały. Cześć. Fajne, nie? Dopiero ma chyba pół roku. Tak oceniam. Ale się nie znam. Idziemy dalej. Ups, wdepłem w jakieś gówno. No cóż. Właśnie takie. Zoom. Pochodzenia chyba końskiego. A tutaj uwaga. Spójrzmy, kogo my tu mamy. Wiesze, wieprzek, czyli chrum chrum. Ach, życie na wsi jest cudowne. Spider Pig, Spider Pig, no one knows where you goes. Coś do kamery? Ui, ui, rum, ui, ui.
O nie, kicia. Kicia i wieprzek, no super. No nie, zarąbisty. Bateria mi się kończy, więc jakby się skończyło, to wiecie, to nie moja wina, tylko bateria siadła. Więc jak co, to się już dzisiaj z wami pożegnam. Ale ma tyłek, o Boże, ale kurna, nie używa papieru czy co? Ale smród, u. Idziemy, co my tu mamy dalej? Coś się zbliża. Niestety nie ma kartona, żeby się ukryć, ale snake. Ale cóż, dobra, poszedł. Teraz koza. Koza, czy co to jest? Nie wiem, ale druga też się patrzy dziwnie. Trochę są niebezpieczne. Jest ich tu więcej. Atakują mnie od tyłu. Uff, poszły se. Wieprzyk dalej je, więc jest zajęty sobą. Zobaczmy co tu. Łożesz mord. Uff, spoko, żyje. Żyje. Uciekają ode mnie, więc ja tu rządzę. Tylko te chodzą tu. O, o. Back up, back up. Back up medic. Uciekamy, dobra. Idziemy. Cześć, Kicia. Luna. Fajna, nie? Trochę ryża, ryże są wredne, więc nie dotykam. Patrzcie, tu jest jedna świnka. Pik. Tą już znamy. A teraz zobaczymy drugą. Tę jeszcze nie znamy. Mam nadzieję, że jest też taka miła. Kolega idzie z nami, albo koleżanka. Cześć, Chrum Chrum. Ten jest chyba bardziej rozmowny, bo nie je. Chrum Chrum. Pogadałem sobie z nią. Tyłka może i nie będę już sprawdzać. Lubią się widać, nie? Uwaga. Łożesz w mordę, ale się przestraszyłem. Kurna, otaczają mnie. Jeszcze mnie tu coś zgwałcą od tyłu. Idziemy zobaczyć, co tu jeszcze jest. Od świnki uciekamy. Kotek sio, miał miał. Kić, kić. Tutaj mamy, co mamy? Przyczepę na sprzedaż. No i tyle, chyba nie ma więcej atrakcji w tym przybytku. Bo, o, kogo ja widzę? Spójrzcie. Jakieś kurna kurczaki, czy co to jest? Jakie malutkie, słodkie, fajowe, nie? Jakie fajne. Patrzcie. Ja pinkole, tylko tu tyle gówna. Się boję wejść. Uciekło mi. Fuck. Kotek, nie ma nic do żarcia.
Schowały się. Ale otoczymy je z drugiej strony. Chodźcie ze mną. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie. U, patrzcie, jak się na mnie patrzy. Spójrzcie na jego wzrok. Widzicie te oczy? Chyba się wkurzył. Już nie gadam. Cześć. Ale za to kurczaczki uciekają. Może nie będę podchodzić, tylko wam zoomuję. Kiepski sprzęt mam, bo to aparat. Ale jakie fajne, nie? Czokobosy małe. Czokobo? Ale spinkalają, kurna mać. Strasznie strachliwe i chodzą za tym dużym. No teraz chodzą przed nim. Ale mamusia ich pilnuje. No dobra. Co by tu? To by było na tyle pierwszego odcinka życia na wsi. Nie ma lekko. Życie na wsi to nie bułka z masłem. To jest bułka z keczupem, co najbardziej. Spójrzcie, co wieprzek jeszcze robi. I mówiąc, pozdrawiając przy okazji poznaniaków, przypominając, że tak, to ja, ten sławny sumo ze sceny PESA, obecnie grający w FIFA, Tejo, czy Tej, nara. Faceci to świnie. Ale ta akurat jest babą. Pa jakie ma cyce małe. <laughs> To nara.